A życzenia będziemy sobie składać jeszcze tak na udanych świąt, no, dobrej zabawy na Sylwestra i w ogóle wszystkiego dobrego no, w życiu. A, bo y, życie mamy to jedno najcenniejsze, a po życiu najcenniejsze mamy zdrowie, także będę wam wszystkim życzył i sobie nawzajem zdrowia. No i wszystkiego dobrego, miłego wieczoru.
Aleksander Doba, sześćdziesięcioośmioletni podróżnik i kajakarz, pierwszy człowiek w historii, który samotnie przepłynął kajakiem Ocean Atlantycki wyłącznie dzięki sile własnych mięśni, odwiedził Tomaszów Mazowiecki. W piątek dziewiętnastego grudnia uczestniczył w spotkaniu wigilijnym, na które został zaproszony przez przyjaciół z klubu sportowego Amber. Podczas niego podzielił się swoimi wspomnieniami z ostatniej wyprawy przez Atlantyk, ilustrując je zdjęciami i slajdami. O swojej pasji i przygodach na Atlantyku opowiedział też dziennikarzom naszej telewizji.
Panie Aleksandrze, nie wypominając, niedługo dobiega pan siedemdziesiątki, a dwukrotnie opłynął pan Atlantyk, przepłynął pan Atlantyk.
Tak jest, no przyznaję się. I sześćdziesiąt osiem lat skończyłem, a przepłynąłem. No i to o tej porze rok temu to byłem na oceanie. No i sobie miło wspominam, chociaż jutro będzie rok, jak miałem taką przykrą, przykre zdarzenie na oceanie, ale to nie wiem, czy o nim opowiem, czy nie. I no, bo różnie. Są le-, bardziej przyjemne sprawy i mniej.
Dlaczego w tym wieku zdecydował się pan na podjęcie takiego wyzwania?
Najlepszy wiek, powiem. Bo gdybym tak się wybrał na ocean, powiedzmy z dwadzieścia trzydzieści lat temu, ja mam dwóch synów, a wtedy byli oni, no, załóżmy, małymi dziećmi, to przecież by wszyscy na mnie tak huzia na juzia, że ojciec nie, nieodpowie-, nieodpowiedzialny naraża dzieci na sieroctwo. A teraz, jak już y, moi synowie dorośli, ja jestem na emeryturze, to młodzi mówią, że emeryt, emeryci to tacy pasożyci społeczeństwa. I gdyby tak mówiąc drastycznie, gdybym nie wrócił, gdybym zginął, no to nie żal takiego starego, chociaż ja nie mam tendencji samobójczej, nie chciałbym zginąć, ale młodego ojca byłoby na pewno żal i taki nieodpowiedzialnego, więc wtedy się nie wybierałem.
No ale też wspaniałego dziadka na pewno też byłoby żal. Jak długo pan przygotowywał się do tych wypraw?
I ja wpadłem w kajaki, a tak dosłownie, bo na pierwszej rzece, yy, i która została moją ulubioną, rzeka Drawa, pierwsza wywrotka to było trzydzieści cztery lata temu. A czyli, że pół życia, to jest moją pasją, jest yy, turystyka kajakowa, którą polecam wszystkim sprawdzić, co, co się w tym kryje, czy to jest coś ciekawego, czy nie, ale nikomu nie polecam przepływania oceanów kajakiem.
Pan w ogóle przygodę z kajakiem zaczął dość późno.
I tak, ale ja byłem bardzo aktywny turystycznie w różnych dziedzinach turystyki. No i w końcu tak się złożyło, że wpadłem w kajaki. No, byłem ciekawy różnych, różnych dziedzin turystyki. Chociaż niektóre nie bardzo można tak podciągnąć pod turystykę, jak na przykład wspaniałe wspomnienia mam z szybownictwa, czy ze skoków spadochronowych.
Chociaż to pewnego rodzaju turystyka jest też, bo się ogląda świat z góry, znaczy, no, yy, to pięknie wygląda. I zapamiętałem taką maksymę szybownictwa. Nic nie zastąpi latania. Coś wspaniałego. To y, turystyka kajakowa to nie zastąpi. Ale z różnych względów musiałem zmienić i to jest moją pasją, a mieć jakąkolwiek pasję, to polecam wszystkim ludziom. Bo to jest wielka frajda, jak robimy coś, co nam sprawia satysfakcję, a jak jeszcze cieszy się uznaniem innych, możemy opowiadać, no to co? No nie ma chyba nic lepszego.
Wracając do pytania o to, jak długo pan przygotowywał się do tych wypraw przed Atlantyk.
O, to w zasadzie mogę powiedzieć, że cała moja mm, kariera kajakowa to przygotowanie, a oprócz tego y, moje doświadczenie zawodowe, bo ja jestem inżynierem mechanikiem i w tej ostatniej wyprawie kajakowej, którą y, mi zajęła sto sześćdziesiąt siedem dób, czyli około pół roku, ja wykorzystywałem wiele elementów y, tych, które poznałem w turystyce kajakowej różnych, a oprócz tego bardzo jestem inżynierem mechanikiem i takim zaradnym człowiekiem, projektantem byłem i projektowałem i robiłem właściwie prawie z niczego, bo miałem bardzo mało materiałów, bardzo mało narzędzi, ale potrafiłem sobie zrobić takie rzeczy, które mi bardzo pomogły i to budziło później zdziwienie. Z czego ty to zrobiłeś? No prawie z niczego, z materiałów odpadowych nawet.
Jest pan pierwszym człowiekiem, który przepłynął Atlantyk kajakiem z Europy do Stanów Zjednoczonych. Ale mało brakowało, żeby ta druga wyprawa zakończyła się już przedwcześnie.
Tak, bo to było w najszerszym miejscu oceanu i na tej wyprawie miałem osiem sztormów, a w piątym z kolei sztormie, w tym słynnym Trójkącie Bermudzkim, który jest, to jest taki mały, no, no mały obszar między Miami na Florydzie, Bermudami a Puerto Rico. Ja się tam pamiętałem czterdzieści dób. Miałem taką pułapkę wiatrową, wpadłem. No i coś w końcu nie wytrzymało. No, ster się urwał. No i wtedy hmm, moja decyzja, do najbliższego lądu mam płynąć, a najbliższy ląd to Bermudy, odległy wtedy ode mnie czterysta kilometrów. No i wersje były różne. Czy ja mam się zbliżyć do Bermudów, będą mnie brali na hol, albo ewentualnie yy, jak będę yy, daleko i będzie mi groziło wyciągnięcie w głąb oceanu i nie dam rady, no to po mnie przypłyną, wezmą mnie na pokład, a kajak na straty. No ale ja jestem taki pazerny, chcę zrobić coś na sto procent. Dopłynąłem do tych Bermudów samodzielnie i wypełzłem na ląd też samodzielnie, co prawda z wielkim trudem, bo ten ląd, beton pode mną mocno się chwiał. Ja miałem po czterech miesiącach kiwania na oceanie, miałem wielkie problemy z błędnikiem. Ja się zachowywałem jak piany mocno.
A jak ja oglądałem film, tych moje pierwsze kroki na lądzie, to mm, naprawdę jak bardzo pijany człowiek, a zaburzenia błędnika miałem jeszcze przez tydzień. Tak się czułem niepewnie na lądzie. No ale cóż, potem minęło i było dobrze.
Nie zwątpił pan wtedy, że nie uda się tej wyprawy doprowadzić do końca?
<clears throat> Ja jestem a, chyba, ja po pierwszej wyprawie napisałem książkę i tam określiłem siebie jako taki mały człowiek, ale wielki optymista, taki ogromny, jeden z największych na świecie. I w tej wyprawie nie miałem ani chwili zwątpienia, że coś będzie. Byłem tak naładowany pozytywną energią, że nie dopuszczałem myśli, że ja mogę przerwać. Mnie tam nic nie mogło wytrącić z tej myśli i, i, i tak jakby sprowokować do zrezygnowania z tego. Ja to lądowanie na Bermudach i to zboczenie z trasy to traktowałem jako no, taki no, zrządzenie losu, niedogodność, bo ideę mojej wyprawy samodzielnej, samotnej i bez pomocy z zewnątrz już zakłóca. Ale to ja tylko chciałem naprawić ster i płynę dalej. Tam nie było ani chwili, że mam odpoczywać czy coś, a nie dopuszczałem myśli, że tam mam przerwać. Także <laughs>
Ale uszkodzenie steru to nie była jedyna niespodzianka, którą panu zgotował los, bo zerwały się też deski, które utrzymywały pana na wodzie w kajaku.
no różne rzeczy były i dobre, i złe. No taki bardzo... Hmm, ten kajak po pierwszej wyprawie był modernizowany dwa razy, no bo trudno tak wymyśleć jakąś y, oryginalną jednostkę, żeby spełniała wszystkie założenia. I bo nie mieliśmy dobrych wzorów, właśnie w ogóle wzorów. I, i to był wymyślony kajak po to, żeby można było bezpiecznie przepłynąć ocean. Ale to wiadomo, ja, ja jako projektant też robiłem różne rzeczy i w trakcie wykonywania widziałem, że ach, można by coś poprawić, że lepiej zrobić. I w tym kajaku też były dokonywane zmiany. Mi bardzo dokuczały pałąki, które były nad kajakiem. One miały uniemożliwić temu kajakowi pływanie do góry dnem. Bo jak tak z turystyki kajakowej, co ludzie mają doświadczenie, na trudniejszych trochę wodach kajak jak się wywróci do góry dnem, no to jest taka stabilna sytuacja i sam nie wraca. No jak y, kajakarze, którzy pływają na rzekach górskich, to umieją takie y, tak zwane manewry esk- eskimoski, no że i będąc głową w dół, odpowiedni ruch biodrami i wiosłem, no to się wstaje. No czasem tak sobie płynę, jak jest upał po jeziorze i tak śrubą, no tak trzy razy w prawo, trzy razy w lewo, no jak wiesz to. I dla, a to te umiejętności się przydają na rzekach górskich, tam na innych, ale a to na oceanie, jak kajak y, sam gdzieś około sto dwadzieścia kilogramów, a jeszcze bagażu, jedzenie na pół roku, to ważył ponad pięćset kilogramów, on musiał sam wstawać. A jeszcze Do, do tej właściwości, że nie mógł pływać do góry dnem, to jeszcze dodam bardzo ważną inną właściwość. Ten kajak miał kilka komór wypornościowych wypełnionych materiałem lekkim, sztywnym, nienasiąkliwym wodą. I gdyby tak w skrajnym wypadku pootwierać wszystko, właz do kabiny, włazy do dwóch komór bagażowych, podziurawić kajak w wielu miejscach, te komory podziurawić, zanurzyć go na siłę, on nie mógł zatonąć, musiał wypłynąć. Także ja się na nim czułem bezpiecznie. Niezatapialny i nie mógł pływać do góry dnem. Mogłem podziwiać wspaniałą przyrodę, żywioł, nie obawiając się o swoje życie.
Poza Bermudami schodził pan jeszcze gdzieś na ląd?
Nie, nie, dopiero potem, na, jak byłem do Florydy, dopłynąłem, do miejsca docelowego, czyli do New Smyrna Beach. I ciekawe też było, jak ja mm, chciałem dopłynąć tam do tej miejscowości, ona jest gdzieś około sześćdziesiąt mil morskich na północ od Cape Canaveral. I w końcówce, po przepłynięciu Golfsztromu, wiatry mnie tak gnały w stronę Florydy i tak, że nie, dawa, nie dałbym rady dopłynąć do New Smyrna Beach. Groziło mi lądowanie na terenie tego wielkiego centrum kosmicznego imienia Johna Kennedy'ego, a tam wtedy była wzmożona gotowość taka, bo start rakiety był szykowany następnego dnia. Ja przepływałem, jak ją strzelili. Ja tak mówię, że wpierw by mnie chyba zastrzelili, a potem sprawdzili, co tam robię. A miałem dokładną mapę, jak sięgają daleko tereny zakazane i nadałem wiadomość, że przy tych warunkach jedyną moją szansą jest, jak wpłynę do portu Canaveral i wodami wewnętrznymi dopłynę do mety. No i tak zrobiłem, ale pierwsze moje kroki dopiero na lądzie w New Smyrna Beach, a tak to płynąc nawet wodami wewnętrznymi żadnej pomocy nie przyjąłem, nawet symbolicznych płynów czy coś, czy stopy nie postawiłem na lądzie. Ciekawie wyglądała odprawa moja graniczna. Przypłynął Polak z Europy kajakiem, a tutaj pan y, szef urzędu y, emigracyjnego wyszedł do mnie i pogratulował, powiedział: panie, teraz tak pan płynie po cichu wodami wewnętrznymi, oficjalna odprawa będzie za tydzień w New Smyrna Beach. No. Także no, co, oczywiście moi przyjaciele w Stanach to urobili wszystko, także nawet symbolicznie na pomoc nie wyszedłem nogą, nic nie przyjąłem, żadnej takiej poczęstunku, mnie tam częstowali, no różne mm, naciski były, ale to miała być wyprawa samodzielna, samotna, bez pomocy z zewnątrz i takie wzięcie od kogoś nawet symbolicznej wody, czy już nie mówię o piwie, czy tam coś innego, to było, że udzielili mi pomocy. To dopiero było, o, jakie miłe to było, bo jak już dopłynąłem do New Smyrna Beach, takie powitanie było wspaniałe, huczne, bo Został ustanowiony nowe, nowe święto w New Smyrna Beach o takiej nazwie. Dzień przybycia Aleksandra Doby do New Smyrna Beach jest, dzień, jest dniem świątecznym. I tłumy mnie witały, a z tych tłumów to najmilsze takie powitanie, taka gdzieś chyba sześcioletnia dziewczynka, nieznana mi, cztery razy do mnie przychodziła i się witała. A taka do mnie przytulana, mam to, to zdjęcie moje ulubione, a za drugim razem przyszła tak jako takie no, urocze dziecko spontaniczne, miała taką butelkę z sokiem takim różowym, ale połowę upite, nie? I ona mi tak wręczyła to. Mm, to ja podziękowałem. Podniosłem tą butelkę do góry i powiedziałem, proszę Państwa, to jest pierwszy łyk jakiegokolwiek płynu, jaki ja na ziemi amerykańskiej tutaj spróbuję, to już po oficjalnym dopingu. No i z rozkoszą wypiłem, bo to upał wtedy był. Także powitanie było bardzo... A ja, żeby zdążyć na to, bo wiedziałem, na to powitanie, bo wiedziałem, że tłumy witają, trzydzieści godzin bez przerwy w końcówce płynąłem. Bo wiem, że czekają. Myślałem, że sobie w nocy trochę podrzemię. Tak daleko jeszcze muszę zasuwać. No i na mecie się tłumaczyłem trochę. Przepraszam, bardzo spóźniłem się, półtorej godziny. Tam ktoś powiedział, panie, pan pół roku tutaj <laughs> płynie, się tłumaczy półtorej godziny. Ale yy, wtedy ja byłem potwornie zmęczony po tych trzydziestu godzinach, ale nie mogłem powiedzieć tym tłumom, jestem zmęczony, idźcie sobie, no, a ja pójdę spać. Trzy godziny do ostatniego klienta, uśmiechy, yy, podpisy, zdjęcia, no, no to jednak wielka frajda była, adrenalina i sukces Polaka. I bo mm, <clears throat> ja tak symbolicznie pokazałem taki gest, że mm, położyłem się na ziemi na kilka minut, mówię tak, to symbolicznie się chcę przywitać z całą Ameryką, z ludnością y, Ameryki, bo to tam Polonia i Amerykanie, a na plecach wtedy było widać taki duży napis Polska. A potem wstałem, zdjąłem tą koszulkę, pod spodem miałem wyprawową i pokazałem i powiedziałem, że napis Polska to jest Poland. Ja przypłynąłem z Polski, a to, co obróciłem koszulkę, to co z przodu, to jest biały orzeł, to jest godło Polski. Także jestem dumny, że jako Polak przypłynąłem tutaj i pozdrawiam całą Amerykę. Także no, to był dla mnie bardzo wzruszający i, i ciekawy moment. No, wielka frajda, euforia, no tym bardziej, że nie samotnie, ale wśród tłumów.
A jak wygląda doba samotnego żeglarza na środku oceanu?
Bardzo nieregularna, bo i dzień i noc wtedy mniej więcej równe w tym rejonach, po dwanaście godzin. I najwspanialszą dla mnie porą doby to była noc, bo wtedy nie było tego upału, słońce nie świeciło, mogłem się rozebrać, I na goło, i najlepiej jak gwiazdy świeciły. No to coś wspaniałego, bo ja to, gdzie ja jestem, orientowałem się na podstawie G P S-u, a dokąd płynąć, to kurs według busoli, kurs kompa-, kompasowy według busoli. A w nocy, jeśli patrzę, nie ma żadnych świateł, to znaczy nie ma yy, statków w pobliżu. Światło wyłączałem, wtedy lepiej wzrok się przyzwyczaił do ciemności i mogłem obserwować na przykład gwiazdy, no wspaniałe gwiazdy, takie gwiazdozbiory, których w Polsce nie widać, bo one są pod horyzontem. A miałem jedną książkę ze sobą, wziąłem yy, o tytule Jaka to gwiazda? I bazując na gwiazdozbiorach, które już znałem, rozpoznawałem nowe, następne. Wspaniale to tak było. Aha, i kursy sobie robiłem tak, na jakieś gwiazdy, bo i tak sterować według busoli to kajak się kiwa na różne strony, ale gwiazdy się nie, nie ruszają. No to ja według tych gwiazd. To to na, najwspanialsze były chwile. Takie. A jeszcze no, różne mogą wyglądać, bo na przykład takie zjawisko bioluminescencji, czyli że jeśli y, zanurzam pióro wiosła w wodzie i napędzam to, to w wyniku takiego wytrącenia różnych takich mikroorganizmów, taki ruch mechaniczny, to one krótki błysk światła wydają, taki zielon, zielonkawy. I to wygląda wspaniale, bo i wiosłem pobudzam świecenie tego. Jak kropelka wody wpadła na kajak, to też chwilę świeciła, no, taka poświata. No to coś no, bardzo ciekawe. Jak drobna fala od dziobu kajaka się rozchodzi, to na grzbiecie tej fali w wyniku tego zaburzenia mechanicznego też świecą te glony. No to no, coś ciekawego. A jak, o, jak większa ryba płynęła pod powierzchnią wody, to taka poświata była, no i widać było, gdzie ta ryba płynie. Tam nie samą rybę, ale tą poświatę. No to, to, to no, ciekawe zjawisko takie. To oczywiście tę rybę to jak było tak spokojniej, bo jak większe fale to, to nie widać, ale jak spokojniejszy ocean, to o, pięknie. A mm, przez kilka miesięcy to ocean był w różnym stanie, no, w różnej wielkości fale. Były okresy flauty. Flauta to jest tak, że prawie wiatru nie ma. No to tak leciutkie zafalowania. A w skrajnym innym wypadku, po najdłuższy miałem trzydobowy sztorm. No to fale rosły, rosły, rosły do dziewięciu metrów. No, no i tak między zero a dziewięć tak się to wszystko utrzymywało. No. Tak.
Wspomniał pan, że zabrał pan ze sobą książkę, ale kajak to przecież nie ciężarówka, tych rzeczy dużo nie można było zabrać ze sobą. Co pan zabrał na wyprawę przez Atlantyk?
Najważniejsze to wziąłem jedzenia na pół roku. I starczyło mi. Także jeszcze na mniej więcej miesiąc, jeszcze gdyby było trzeba, to bym korzystał z tego. I także głód mi nie groził. Miałem w drugiej wyprawie dużo słodyczy, bo w pierwszej wyprawie mi zabrakło i teraz już wyciągałem wnioski.
Oprócz jedzenia to miałem jeszcze no, wszystkie takie rzeczy, które wymagają konwencji morskiej. Znaczy na przykład yy, kamizelkę ratunkową, ale to było ciekawe z kamizelką, bo ludzie mi się pytali, czy ją nakładałem i czy ją używałem. Ja mówię, nie. Ja według miałem obowiązek jej mieć, ale jej nie używałem. A to dlaczego? No, proszę sobie wyobrazić tak. Mam nałożoną kamizelkę ratunkową, kręcę się po kajaku, pełzam gdzieś, nie zsuwam się do wody. No ale co, nic mi się nie może stać, bo mam kamizelkę, nie? Ale że jest wiatr silny i kajak odpływa. Ja tak patrzę, o, odpływa mi, staram się go dogonić. Jak? No nie daję rady. I tylko mu pokiwam. Po co mi ta kamizelka? Więc ja tą kamizelkę schowałem potem głęboko w komorę bagażową, żebym jej nie zgubił, a sam nakładałem taką uprząż żeglarską z pasem i przywiązany byłem liną do yy, uchwytu w kajaku. Gdybym się sunął do wody, to po tej linie taka, no, przy, przyciągnąłbym się. Także byłem przywiązany dosłownie do kajaka. A z innych rzeczy to tak. Do łączności to miałem dwa telefony satelitarne. Aha, jeden by wystarczył, no ale to dla pewności yy, drugi. G P S-y to, żeby się zorientować, gdzie jestem, to miałem pięć różnych możliwości sprawdzenia, gdzie jest pozycja. Yy, busole, no bo tam dokąd płynąć, do kursu, to miałem yy, dwie. To co ważne, a aparaty fotograficzne, yy, kamery, no to, to wszystko co ważne jest potrzebne, to podwójnie. A ważne też jest, że miałem a, i lampę nawigacyjną u góry na pałąkach. I teraz skąd prąd tam? Bo jak ja byłem w tropikach, to miałem panel słoneczny, w tej drugiej wyprawie dwa. Energia słoneczna była przerabiana na elektryczną, ładowany był akumulator, no podobny jak w samochodzie, ale to był nie z kwasem wewnątrz, tylko żel, żeby się coś nie wylało. I energii miałem na wszystko wystarczająco. Głównie to energia była potrzebna do napędu silnika, pompy, ocalarki, bo wodę czerpałem za burty i ocalarka. No ale to miałem pecha, bo ja inżynier, mechanik, nie potrafiłem jej skutecznie uruchomić. Nową ocalarkę najlepszej firmy na świecie, Katadyn ze Szwajcarii, ale tylko udoiłem mniej dwadzieścia litrów. Miałem kilkanaście razy, chyba piętnaście razy demontowałem, sprawdzałem, robiłem to, co tutaj, te instrukcje na wszystkie strony i załamał mnie taki punkt. Jeśli zrobiłeś to wszystko, co tutaj w instrukcji przewidziane, to widocznie masz pecha i jest wada wewnętrzna. Proszę zakonserwować membranę i wysłać do serwisu. No cóż, no cóż, zakonserwowałem, schowałem i wyjąłem ocalarkę o napędzie ręcznym, bo miałem to zapasowe dwie jeszcze. No i teraz po ośmiu do dwunastu godzin wiosłowania, tak średnio na dobę, no dla odpoczynku trzy godziny pompuję, żeby mieć co pić.
Bo woda oceaniczna jest bardzo słona, ma tak gdzieś około trzydzieści pięć promili soli, czyli tak jak porównamy z wodą w Bałtyku, to ta woda jest pięć razy bardziej słona. Ta woda bałtycka to jest taka lekko słonawa, można by ją tak w zasadzie pić jeszcze, nie? A oceaniczna nie, jest potwornie słona. Ale ta ocalarka, czy tam elektryczna, czy ręczna, pozwala pozbawić się z tej wody, wytrącić całą sól, wszelkie mikroorganizmy, minerały, ale miałem tabletki mineralne i potem do tej wody dodawałem odpowiednio, żeby ta była, woda była zbliżona do takiej normalnej.
Nie miał pan problemów ze zdrowiem?
Mogę powiedzieć, że nie. Dokuczały mi jedynie, no powiedzmy w tej drugiej wyprawie, dokuczały mi różne wypryski skórne, bo nie stosowałem się do zaleceń lekarzy. No, także mogę powiedzieć, pana, proszę Państwa, stosujcie się do zaleceń lekarzy. A mi lekarze zalecali tak. Panie, proszę trzymać skórę w suchym, daleko od słonej wody, najlepiej suchym. Wtedy nie będzie żadnych wyprysków. No ja co? No, nie stosowałem się i miałem skórę bardzo często mokrą, nasyconą solą i miałem całe ciało takimi wypryskami pokryte. No ja taki niepokorny jestem, no. <clears throat> Lekarze mówią to, a ja co innego, nie? Po prostu nie sposób było tego uniknąć. Nie? No i to takie wypryski, coś podobne do i potówek, jak dzieci małe mają niemowlęta. Takie wypryski czasem miałem ponad pięćdziesiąt procent powierzchni skóry, tak mm, tym swędzącym, taką wysypką zajętą, to nikomu tego nie polecam także. No, to wiedziałem, że tak będzie i jak po pierwszej wyprawie wylądowałem w Brazylii, to lekarz, a miałem badania takie kompletne lekarskie, powiedziałem, a to szybko zniknie, proszę. Kąpiele pod prysznicem, no tego i po tygodniu w zasadzie prawie już nie było, no także szybko mi znikało.
Panie Olku, przepłynął pan dwa razy Atlantyk. Opłynął pan Morze Bałtyckie i Bajkał. Co planuje pan teraz?
Na takie pytanie, o, trzy tygodnie temu zostałem, i różne plany miałem i mam, i z panem Andrzejem Armińskim, którego stoczni w Szczecinie został kajak wybudowany, i z nim rozmawiając, tak mówię, no, jak zostałem zaproszony trzy tygodnie temu do, na wywiad do telewizji te, Dzień Dobry T V N w Warszawie i tam miałem być z żoną. To Andrzej mi mówi, jest to najlepszy moment, żebyś oficjalnie powiedział o tych planach, bo tak to zbywałem to, to pytanie. No? No i wtedy tak, żona tutaj siedzi obok, no. Nie wiedziałem, jakie będą pytania, ale się domyślałem. No zresztą z reguły tak jest o planach. No, no i ja tak od razu, że tak powiem, z grubej rury, jak na pytanie, no to tak. Ja chciałbym jeszcze raz przepłynąć Ocean Atlantycki z kontynentu na kontynent, ale tym razem z kontynentu Ameryki Północnej, konkretnie z Nowego Jorku, mam wybrane miejsce, z zamiarem dopłynięcia do Europy, no, do Hiszpanii, właściwie do Portugalii, gdyby nie dał rady, bo w końcówce niezbyt sprzyjające są wiatry i prądy, do północnej Afryki.
No to żona taka była sparaliżowana, dopiero potem jak wyszliśmy z, z, ze studia, no to co ty mówisz, no tego wszystko, no bo... I moim wyprawom oceanicznym żona była zdecydowanie przeciwna. To był nasz wielki problem, mój, bo mam wspaniałą żonę i wiem, że to jej dokuczało, że ja jestem gdzieś daleko na wyprawie, ona w domu. To jest nie do pogodzenia. Być jednocześnie na wyprawie i w domu. No. I tutaj znowu kolejny raz się wybieram, no ale to myślę, że jeśli uda mi się ten opór żony tak zmniejszyć i zdobyć odpowiednie fundusze, bo takie dwie sprawy mam, no to wtedy chciałem za półtora roku, a konkretnie czternastego maja dwa tysiące szesnastego roku chciałem wyruszyć z Nowego Jorku, przepływając tak rzeką Hudson yy, z Manhattanem w tle, pokiwać do Statuy Wolności. O miejsce mam wybrane, bo tam ostatnio to opływałem tą Statuę Wolności i tak powiedzmy kontrolnie. I miejsce jest bardzo dobre na start. Mogłyby mnie też ewentualnie tłumy, czy tam jakieś no, no, media żegnać, a potem jakie miło by mm, optymistyczne powitanie w Europie. To taki, to taki plan.
To tego panu życzymy. Zapytam jeszcze o jedno. Dziś gości pan w klubie Amber w Tomaszowie Mazowieckim. Czy bywał pan tu już wcześniej?
I nie, w tym klubie nie byłem, ale Pilicą, bo tu niedaleko jest rzeka Pilica, Pilicą przepływałem. No, no, kiedyś zaliczyłem prawie od źródeł do, do ujścia. Ładna rzeka, ciekawa, ale to już było dawno. A teraz no, przyjaciele mnie zaprosili tu na, na Wigilię. Także no, zapowiada się miły wieczór. No i wszystko jest, wszystko jest dobrze, także z chęcią tutaj przybyłem, a będziemy się spotykać i spotykaliśmy się na wielu imprezach kajakowych. No bo ja nie jestem typem, jak to niektórzy myślą, samotnika, że szukam samotności albo uciekam od ludzi. Nie, ja chętnie nadrabiam te zaległości, co byłem kilka miesięcy sam. No i tutaj przyjechałem z, z wielką przyjemnością i zapowiada się bardzo ciekawie, no miły wieczór.